W szkole podstawowej nr 7 od 11 lat tradycją stały się bożonarodzeniowe przedstawienia poprzedzające grudniowe święta. Teraz stały się także tradycją miejskiego zespołu szkół, w skład którego wchodzi Szkoła Podstawowa nr 7 i Gimnazjum nr 2.
Spotyka się tutaj cała społeczność szkolna, ale również zapraszamy wszystkich tych, którzy są nam bliscy, z którymi chcemy podzielić się takim tradycyjnym opłatkiem.
Przedstawienie odbyło się w sali gimnastycznej, odświętnie przystrojonej przez nauczycielki z klas edukacji wczesnoszkolnej. Pełna sala z trudem mogła pomieścić przybyłych na to przedstawienie rodziców wraz ze swoimi dziećmi oraz nauczycielami. W przedstawieniu brali udział uczniowie klasy edukacji wczesnoszkolnej, to jest klasy pierwsze, drugie i trzecie.
Jaką rolę grałaś i na czym ona polega?
Grałam rolę świętej Jadwigi Królowej Polski. Polegała ona na tym, że opowiadałam o swoim kawałek o swoim życiu.
Trudno było nauczyć się tej roli?
Nie, bardzo prosto.
A jak się przygotowywałaś do niej?
Po prostu byłam na próbach solidnie się uczyłam w domu.
Przedstawienie przeplatane było kolendami śpiewanymi przez wszystkich zebranych w towarzystwie szkolnego chóru.
Śpiewałyśmy w chórku.
A co takiego żeście śpiewały?
Kolendy i tak dalej.
A jakie kolendy?
Na przykład przybieżeli do Betlejem, Lulajże Jezuniu, no i w ogóle.
A proszę powiedzieć, jak się pani śpiewało te kolendy? Czy one są trudne do opanowania?
Kolędy są proste, trzeba tylko się do nich przyłożyć i znać tekst.
Byłem jednym z uczestników w chórze szkolnym.
A dlaczego akurat śpiewasz w takim chórze? Czy to ciebie interesuje? To jest twoja pasja?
Tak, w pewnym sensie podoba mi się to zajęcie i z zajęć artystycznych, które mieliśmy do wyboru, wybrałem akurat chór. Miałem jeszcze do wyboru, o ile się nie mylę, plastykę oraz teatr.
Najmłodsi uczniowie szkoły po raz kolejny przypomnieli historię narodzenia w Betlejem Syna Bożego.
W rzędach niosą dary dla dzieciątka.
O Dzieciątko Boże, narodzone w żłobie, jak mamy dziękować, jak dziękować Tobie za wszystkie Twe dary, co nam zsyłasz z nieba, za oczy, za mowę, których tak potrzeba.
Prowadzisz nas co dzień swoją drogą prostą, pokazujesz dobro, kwiaty, które rosną. Dla nas słońce wschodzi, dla nas noc nadchodzi. Z Twej łaski dla ludzi ziemia płody rodzi.
W ręce nasze wkładasz przeróżne zdolności, byśmy korzystali z Twych łask obfitości.
To dla nas dzisiaj wszystkich Bóg z nieba zstępuje i w ludzkiej osobie ubóstwo przyjmuje, bo tak nas ukochał ponad skarby świata, wyciągnął swe ręce do nas jak do brata.
I nam pragnie zawsze udzielić pomocy, jak dobry przyjaciel swej niebiańskiej mocy. To dla nas to wszystko, On wciąż na nas czeka, więc spieszmy do Niego, by chwili nie zwlekać.
Dajmy Mu swą miłość, On nie chce nic więcej, On od wszystkich ludzi chce pozyskać serce. My jesteśmy jeszcze mali i skarbów nie mamy, ale Ciebie, drogi Jezu, nad wszystko kochamy. Na znak, że to prawda, że mówimy szczerze, gorejące serduszko Ci składamy w ofierze.
Powiedz, miły aniołeczku, który stoi przy żłóbeczku, jaki żłóbek ma znaczenie święte Boże Narodzenie. Powiedz, miły aniołeczku, który służysz dzieciąteczku, co oznacza ten opłatek biały jakby śniegu płatek i co znaczą te życzenia w dzień Bożego Narodzenia.
Jasełka są naszą tradycją szkolną od wielu lat i staramy się to podtrzymywać. Co roku staramy się inaczej, żeby to wyglądało. No wiadomo, gości mamy tych samych, i żeby się nie powielały jasełka. Staramy się, żeby co roku było coś innego.
W tym roku w przedstawianą historię włączono wątki wspaniałych Polaków, z których możemy być dumni i którzy powinni stać się wzorem do naśladowania w naszym życiu.
Na scenie pojawił się papież Jan Paweł II.
Pragnę serdecznie powitać młodzież, a dzieci przytulić do serca.
Zobaczyliśmy również Fryderyka Chopina.
Wiem, że niezwykły talent od Boga otrzymałem, dlatego artystyczną drogę życia obrałem. Dzieci, które do tej szkoły uczęszczają, również talent muzyczny posiadają. Więc zapamiętajcie sobie, mili uczniowie, niech każdy z was z osobna się dowie. Gdy muzyka płynie tak, jak potrafisz, tańcz i śpiewaj. W serca ludzi radość i wzruszenie wlewaj.
Wystąpił również Adam Mickiewicz.
Kieruję do was słowa, które głęboko przemyślałem, gdy w samotności o Bogu i sensie ludzkiego życia rozważałem. Miłe Bogu jest aniołów pienie, lecz milsze człowieka milczenie.
Na scenie pojawiła się królowa Jadwiga.
Królową Polski bo chorych i biednych zauważałem. Przytułki szpitalne dla nich budowałem. Chciałabym, aby dzieci chodzące do tej szkoły również pomagały słabszym i chorym.
Wystąpił też Jan Matejko.
W Krakowie swój dom rodzinny miałem. Farby, pędzle, płótna, malarstwo pokochałem. Talentem plastycznym Bóg mnie obdarował. Pragnął, abym swych zdolności w życiu nie zmarnował.
Również mogliśmy zobaczyć najsłynniejszego polskiego sportowca Adama Małysza.
Staję przed Tobą, Panie. Przyjmij sportowca powitanie. W moim sercu gości radość wielka, zawierzenie i podzięka. Talent narciarski od Ciebie otrzymałem. Od dzieciństwa czas na skoczni spędzałem. Wiesz, że sportowcowi dużo silnej woli trzeba, bo na treningach siódme poty wylewa.
Po przedstawieniu odbyło się tradycyjne podzielenie się opłatkiem i złożenie życzeń z wszystkimi bliskimi osobami.
Chciałabym również bardzo podziękować uczniom klasy pierwszej A, drugiej A i trzeciej A za przygotowanie jasełek oraz ich wychowawczyniom pani Małgorzacie Tymek-Lubanickiej, pani Agnieszce Tokarz-Zwierz i pani Marioli Rabiej. Za oprawę muzyczną bardzo dziękuję panu Damianowi Ptakowi i za pomoc przy organizacji jasełek ojcu Kamilowi. Brawa dla nich, naprawdę jest się należą.
Chciałabym również, proszę Państwa, w imieniu całej społeczności szkolnej złożyć wszystkim Państwu serdeczne życzenia zdrowych, wesołych świąt w ciepłej, rodzinnej atmosferze, tak ciepłej, żeby ogrzewała Wasze serca przez cały rok. Dziękuję i do zobaczenia za rok.
Po raz pierwszy podczas kolędowania szkołę odwiedzili seniorzy z Kłodzkiego Klubu Seniora, którzy zostali zaproszeni do biblioteki szkolnej na wigilijny poczęstunek. Z okazji zbliżających się świąt bożonarodzeniowych dzieci ze szkoły podstawowej nr 7 przygotowały specjalną wystawę.
Już od tygodnia próbowaliśmy wprowadzić w szkole atmosferę świąt i między innymi dzieciaki przygotowały wystawkę, która była związana idealnie z aurą, z akcesoriami, z przedmiotami, które przybliżają już święta Bożego Narodzenia. Ponadto to, co dzieciaki przygotowały, również posłużyło nam do promocji naszej szkoły i do wprowadzenia świąt w taki i aurę świąteczną wśród innych ludzi i będą sprzedawane na jarmarku adwentowym na rynku w Kłodzku. Dzieci przede wszystkim skupiły się na pracach plastyczno-technicznych z papieru, z różnego rodzaju innymi elementami, które tutaj można zobaczyć, ale również wykonywały stroiki świąteczne, malowały bombki, robiły kartki z życzeniami, robiły przepiękne bombki systemem origami, więc bardzo się napracowały, bo zrobienie takiej bombki czasami zajmuje kilka godzin. I jeżeli Państwo są zainteresowani, to spokojnie można przyjść i zobaczyć wystawę w szkole, ale również na jarmarku adwentowym.